Kate, chodź. Już idę. Jak myślisz? Trzeba chyba będzie kupić coś. W końcu po to przyszłyśmy do centrum handlowego. No tak. Chodź, idziemy do H&M-u. W H&M-ie. O, patrz, ale słitaśne ciuszki. No, chodź, musimy sobie coś wybrać. Te okulary są ładne, ale torebkę też musimy wybrać, bo w czym będziemy te rzeczy nosić? O. Dobra, jest i torebka. Spoczko, ja niczego nie kupuję. Kup swoje rzeczy. Proszę to. Dobrze, to będzie 50 petkołapek. Proszę. Dziękuję, do widzenia. Do widzenia. A czy jest tutaj jakaś przebieralnia? Nie, niestety nie ma. Możesz iść do łazienki. Dobrze. Kate, ja idę się przebrać. Okej, spoko. Ja na ciebie tutaj zaczekam. Okej? Okej, już jestem. Czy tą torebkę są tutaj jakieś szafki? Tak, powinny być. O, dobrze. Aha, tutaj na tym, gdzie się odczepia te bilety. Tak, tam są szafki. Tam u góry? Tak, są. Możesz je sobie tam dać. Dziękuję. Spoko, już odłożyłam Kate. Możemy iść. Co teraz będziemy robić? Jestem trochę głodna. Może pójdziemy do pizzerii? Spoko, ja zamawiam pizzę. Dzień dobry. Dzień dobry, dzieci. Chcecie zamówić pizzę? Tak, tak. To będzie 20 zł. Proszę. Dziękuję. Dobrze, ja wam zaraz do stołu podam. Możecie sobie usiąść przy tym niebieskim stoliku. Dziękujemy. Już niosę pizzę. Proszę. Dziękujemy.
Ale dobra. No, pyszna. Tak czy siak, jeszcze musi przecież Jennifer do nas dojść. No tak, ale najpierw zjedzmy sobie pizzę. Ale dobra była. Dobra, teraz chodźmy poszukać Jennifer. Spoko. O, hejka Jennifer. Cześć. Co porabiasz? Może pójdziemy do kina? Wiesz co, a może na jakąś komedię? No weź, przestań, boisz się horrorów. No, tak jakby. Weź przestań, horrory są super. A tak w ogóle, czemu ty dostałaś dwóje z matmy? No, bo nie potrafię tych... Poczekaj, jak to się nazywa? Jak to się nazywało? To, co mieliśmy z czego test? Poczekaj, <laughs> ja też to mówię, muszę przypomnieć. To były chyba... Poczekaj. To były potęgi. A, potęgi, spoko. A, no tak, przecież mieliśmy test z potęg. Co? Czemu dostałaś dwóje? No nie wiem, ale chodźmy do kina. Spoko.